Widzowie, mamy dzisiaj wojanki multiwitamina, jest kubeczek, ale super, że mamy wojanki z Biedronki. Dzisiaj sobie je przetestujemy. Dobra. Nalewamy do kubka wojanka. Dobra. Jak pompa działa ta butelka trochę. Rozlało się ciut, ale spróbujemy. Dobry ten nowy wojanek. To nie smakuje jak ten soczek w kartoniku. Tylko jako wiele lepszy napój, dlatego ostatecznie wojanki multiwitamina są najlepsze. Pa, pa.